Na początek test z dymiarką podpiętą do dolotu. Dym od razu zaczął się wydostawać z jednego króćca. Krzysiek wymienia w nim gumowy o-ring na nowy.
Dobra, pierwsza usterka jest wyeliminowana, o-ring jest uzupełniony i nic nie leci, natomiast tam jest jeszcze, teraz już dużo większa zadyma, bo jak jedną dziurę ładnie uszczelniliśmy, to niestety z drugiej leci mocniej. Ja tam widzę, że wrażenie jest, że to jest po prostu niedokręcone, bo tutaj była ściągana pokrywa zaworowa, więc no i dokładnie tak jest. Te śrubki są po prostu luźne. Zdarza się nawet najlepszym. Okej. No, luźno, obydwie śrubki luźne. Okej. No i przestaje lecieć dym. Okej. No dobra, czyli tak, nieszczelności teoretycznie wyeliminowane. Wydaje się, że wszystko jest dobrze, bo cały czas maszyna pracuje i nic tutaj nie dymi. Akumulator wymieniony, zupełnie inaczej się uruchamia ten silnik, więc wierzę w to, wierzę bardzo mocno, że być może na tym już zakończymy naprawę tego wozu. Byłoby super. Michał będzie szczęśliwy, bo nie będzie zbyt dużych kosztów.
Dymiarkę można już odpiąć. Teraz silnik nie powinien już dostawać lewego powietrza. Jeśli nic nie jest uszkodzone, komputer zacznie poprawnie dawkować paliwo do wtrysków. Przekonajmy się. Jeszcze trochę silnik kaszle. Krzysiek zabiera się za kasowanie błędów.
Idealnie nie jest, ale myślę sobie, że o, po kasowaniu błędów będzie lepiej. I teraz pracuje jak należy. Bajeczka. Wygląda, że jest ok. Czuć moc! Czuć moc, ale ładnie pracuje. A pytanie, czy będzie pracował na gazie. Okej, przełączył się na gaz, reakcja już nie jest taka, jak być powinna na pedał gazu, ale chodzi równo. Myślę, że Michał będzie musiał jechać po prostu i wyregulować u gazownika, no bo teraz on zupełnie inaczej pracuje. Podejrzewam, że ten gaz już ma pozapisywane jakieś korekty, jakieś adaptacje nieprawidłowe i to wszystko dojdzie do siebie, ale równiutko pracuje, słyszę wtryski od gazu, jest ok. Także jak dla mnie temat zakończony. Składam do kupy, dzwonię do Michała, niech odbiera wóz.
Rachunek jak na prawie 5-litrową V8 umiarkowany. Naprawa razem z nowym akumulatorem kosztowała około 8 stówek.